Witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Mrocznej Psychologii, serii, w której poprowadzę Cię tajemniczymi ścieżkami mało etycznych historii dotyczących rozwoju psychologii i psychiatrii. W dzisiejszym odcinku zabieram Was do przyszłości, ale nie aż takiej odległej, bo chciałabym Was zapoznać z tym, jak leczono choroby psychiczne jeszcze zanim pojawiły się leki i zanim pojawiła się naukowa psychoterapia. A nie było to aż tak dawno, jeżeli spojrzymy na to, że ICD i DSM, czyli klasyfikacje chorób, które zawierają w sobie opisy różnych zaburzeń psychicznych, pojawiły się na świecie w 1948 i 52 roku uprzedniego wieku. Oczywiście od tamtego momentu zarówno jedna, jak i druga klasyfikacja przeszły liczne rewizje, mamy coraz nowsze opcje i coraz dokładniejsze opisy. Te pierwsze nie były szczególnie rozbudowane, a pierwsza edycja DSM-u opierała się głównie na objawach związanych ze zdrowiem psychicznym u weteranów wojen. Pierwsze leki psychiatryczne, a była to chlorpromazyna, która działała na objawy wytwórcze, czyli na przykład omamy i urojenia, pojawiła się w latach 50. XX wieku, czyli też bardzo niedawno, a dopiero później, mniej więcej w latach 60. pojawiły się leki przeciwdepresyjne i przeciwlękowe. Także tutaj też mamy bardzo krótką historię, jeżeli chodzi o farmakoterapię zaburzeń psychicznych. Natomiast jeżeli chodzi o naukową psychoterapię, no to wystarczy wspomnieć, że Freud zmarł w 1939 roku, także też całkiem niedawno, a to on był jednym z pionierów psychoterapii. Jak pewnie wiecie, on był twórcą psychoanalizy. Psychoterapia poznawczo-behawioralna, czyli ta, którą ja się zajmuję, powstała jeszcze później, bo w latach 60. XX wieku, za sprawą Ellisa i Becka, którzy zauważyli, że pomiędzy naszymi myślami, emocjami i zachowaniem pojawiają się różne zależności i połączenia. Także aktualnie jesteśmy w całkiem niezłej sytuacji, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, ponieważ zarówno leki, jak i psychoterapia są udowodnione naukowo i możemy korzystać z bardzo różnych opcji leczenia. Natomiast, no, jak się domyślacie, jeszcze 80 lat temu tak nie było, więc dzisiaj skupimy się głównie na wieku XVIII i XIX. No i właśnie, jak wtedy diagnozowano zaburzenia psychiczne? No bo przecież już wtedy one istniały i Ludzie kusili się o jakieś opisy, o jakieś klasyfikacje. Jedną z modnych wtedy metod była frenologia. Na czym ona polegała? Wyglądało to mniej więcej tak, że przychodziło się do gabinetu albo jakiegoś pokoju, w którym był diagnosta. Siadało się przed diagnostą i diagnosta bardzo dokładnie dłońmi badał kształt czaszki osoby badanej. Co można było w ten sposób zbadać? Ano podobno nawet inteligencję, poziom naszej motywacji, a nawet skłonności przestępcze.
Are you sure this is the woman you saw in the post office?
Absolutely. Who could forget such a monstrous visage? She has the sloping brow and cranial bumpage of the career criminal. Of
Sir, phrenology was dismissed as quackery 160 years ago.
course you'd say that. You have the brain pan of a stagecoach tilter.
Metoda ta narodziła się pod koniec XVIII wieku dzięki Franzowi Gallowi, lekarzowi, który uważał, że nasz mózg podzielony jest na 27 różnych organów, czyli takich punktów, które odpowiadają za różne uzdolnienia. Jeżeli jakiś punkt był bardzo dobrze rozwinięty, to miał być on na tyle dobrze rozwinięty, że miało to mieć wpływ na kształt naszej czaszki. Więc na przykład, jeżeli ktoś był uzdolniony muzycznie, to wtedy ten punkt na skroni powinien być dosyć mocno wypukły. Jeżeli ten punkt był płaski lub wklęsły, oznaczało to, że uzdolnień muzycznych raczej taka osoba nie ma. W XIX wieku w ogóle frenologia była bardzo popularna, na tyle popularna, że w bogatych domach w trakcie imprez zapraszano frenologów, aby zbadał osoby, które uczestniczyły w tych bankietach. No i tam działy się różne smaczki, no i bardzo duże pobudzenie w momencie, kiedy na przykład okazywało się, że ktoś miał szczególne skłonności romantyczne lub został posądzony o bycie geniuszem. Co więcej, pracodawcy w Anglii i Stanach Zjednoczonych prosili frenologów o badanie swoich przyszłych pracowników. I tak na przykład osoba, która miała duże i wypukłe czoło, była uznawana za taką, która ma wysokie skłonności analityczne, także była prawdopodobnie dobrym pracownikiem biurowym. Ale przestajemy już dotykać swoich czaszek, kończymy autodiagnozę. No i może ta metoda nas troszeczkę bawi, ale weźcie pod uwagę, że w tamtych czasach, kiedy nie mieliśmy żadnego neuroobrazowania, no to Gall miał trochę racji, bo rzeczywiście mamy pewne punkty w mózgu, które odpowiadają za różne umiejętności, natomiast no na pewno nie jest to tak bardzo punktowe, jak Gall uważał, no i te części nie rosną tak dużo, żeby wypychały nam czaszkę.
Teraz przejdziemy do czegoś z odrobinką magii i tajemniczości. Przejdziemy do badacza, diagnosty, a także uzdrawiacza, który wokół swojej działalności zbudował całą tajemniczą aurę. To też była metoda bardzo popularna w XVIII i XIX wieku. Chodzi mi tutaj o mesmeryzm, czyli metodę diagnozy i leczenia, która była wymyślona przez lekarza Franka Mesmera. No i teraz tak, wyobraźcie sobie taki stary, bogaty salon, wypełniony damami i dżentelmenami w bardzo wykwintnych strojach, którzy siedzą przy okrągłym stole i każdy z nich trzyma dłonie nad naczyniem wypełnionym wodą. Światło jest przygaszone, a wokół całego zgromadzenia chodzi tajemniczy mężczyzna, nieco ekscentrycznie ubrany i wykonuje wokół zgromadzonych płynne, powolne i tajemnicze gesty. Tak właśnie wyglądało leczenie za pomocą mesmeryzmu. Twórca mesmeryzmu twierdził, że odkrył tajemniczą siłę krążącą w naszym ciele, nazwał to magnetyzmem zwierzęcym. Magnetyzm ten miał wpływać zarówno na nasze emocje, jak i na zachowanie i ogólne poczucie zdrowia. Jeżeli z przepływem tej energii coś było nie tak, no to ciężko było mówić o zdrowiu. Mesmer wierzył, że jest w stanie kontrolować przepływ energii u innych osób, bo jest swego rodzaju magnesem na tę energię. I przesuwając swoje dłonie, robiąc jakieś gesty przy tych osobach, może sprawić, że ten przepływ zostanie ponownie wznowiony i że osoba zostanie uzdrowiona. Nie może ujść naszej uwadze fakt, że w tej metodzie lekarz używał także dotyku, przez co wzbudzał pewne kontrowersje, szczególnie jeżeli chodziło o leczenie młodych kobiet. Ponieważ Mesmer opierał swoje leczenie na dosyć intymnych gestach, dotyku dłoni, ale także obejmowaniu osoby, która była leczona. Stąd pojawiały się różne plotki na temat jego kontaktów z kobietami, które miały być przez niego leczone. Natomiast słuchajcie, no to są pogłoski. Mesmer wierzył, że to leczy, skazany nie został, także wnioski pozostawiam Wam.
Okay, Joe, when I'm tracking someone, it often helps to touch something that belongs to the victim. Does he have a wife?
Yeah.
Yeah, uh-huh. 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 It's still very fuzzy. Does he have a daughter?
Jeżeli już Wasz zwierzęcy magnetyzm jest na miejscu i przepływa w porządku, no to mamy jeszcze jedną magiczną siłę, która miałaby być w naszym organizmie. Chodzi tutaj o orgon. Według twórcy Williama Reicha orgon miał być kosmiczną siłą, która przepływa przez nasz organizm, może wpływać na emocje, na zdrowie, ale również na pogodę. Może brzmi to dla nas nieco śmiesznie, ale twórca swoją teorię traktował bardzo serio i stworzył taki wynalazek, który nazwał akumulatorem orgonowym. Wyglądało to mniej więcej jak duża skrzynka, w której może zmieścić się człowiek i było zbudowane z materiałów organicznych i metalowych. Cokolwiek za tym się kryje. W takiej puszce się siadało i czekało na wysycenie orgonem, jeżeli ktoś miał orgonu niedobór. Miało to pomagać między innymi na depresję, no ale po jakimś czasie twórca uznał, że pomaga to w zasadzie na wszystko i zaczął proponować ludziom leczenie raka w ten sposób. No i wiecie, w czasach Reicha za dużo się może jeszcze o depresji nie wiedziało, bo to były właśnie te momenty, kiedy dopiero DSM i ICD powstawało, nie było też leków, no to nikt się za bardzo nie czepiał. Ale w momencie, kiedy powiedział, że jest w stanie leczyć w ten sposób raka, no to już to poszło głośnym echem i w 1954 roku autor dostał zakaz prowadzenia takich terapii, a także nakazano mu zniszczenie jego prac naukowych. No, twórca był tak zakochany w swojej teorii, że nie posłuchał nakazu sądu, nie zniszczył prac, działał nadal, pisał dalsze prace, wobec czego po 2 latach został skazany na więzienie. Niestety więzienie już nigdy nie opuścił, zmarł za kratami. No ale słuchajcie, mi teoria orgonu coś przypomina i to jest aż przerażające, bo jesteśmy już wiele lat później i mamy dużo różnych opcji leczenia. Natomiast czasem jak przeglądam social media i widzę, co ludzie proponują nam, żeby polepszyć nasze zdrowie. Ostatnio widziałam na przykład bransoletkę na ADHD. No to myślę sobie, że gdyby ktoś teraz był influencerem i miał taką skrzynkę z orgonem, że sobie się zamknę i będzie git, no to myślę, że wiele <laughs> osób nadal by kupiło. Także mimo tego, że jesteśmy w tych czasach, w których jesteśmy, to ja zawsze bardzo Was zachęcam do sprawdzania, czy to, co mówią ludzie w internecie, jest poparte jakimikolwiek badaniami naukowymi.
bo bardzo łatwo się naciąć. No dobra, ale lecimy dalej. Wiecie, te wszystkie mesmeryzmy, frenologie i orgony, no to były raczej metody leczenia, które wyobrażam sobie były raczej dla bogatszych osób, ale też tych, których problemy nie były aż tak skrajnie nasilone. Czyli myślę sobie tutaj, wiecie, no ktoś miał lekki epizod depresji, którego jeszcze wtedy tak nie nazywali, ktoś miał jakieś problemy lękowe, natomiast rozumiem, że te osoby no raczej nie zagrażały sobie ani otoczeniu, no więc sobie chodziły na różne takie terapie, tak? I w ogóle no, te terapie były dla nich z jakiegoś powodu dostępne. Natomiast no, były też osoby, które chorowały zdecydowanie ciężej i były już jakimś zagrożeniem, tak? Wymagały jakiegoś rodzaju zabezpieczenia, jakiegoś rodzaju konkretnego leczenia, którego wtedy jeszcze nie można im było zaproponować, bo to leczenie nie istniało. Wobec czego no, w tamtych czasach również istniało coś na kształt szpitali psychiatrycznych, chociaż chyba raczej możemy je nazwać przytułkami. I jednym z takich przykładów był szpital, który powstał w XIII wieku w Anglii. Nazywał się Bethlem Royal Hospital. No i stał się on takim symbolem chaosu i nieludzkich warunków, w których byli przetrzymywani chorzy. Niestety warunki higieniczne, warunki lokalowe, przeludnienie, no po prostu było tam tragicznie. Gdzieś tam w tym XVIII, XIX wieku już zaczęto trochę lepiej patrzeć, tak, na zaburzenia psychiczne i była jakaś chęć pomocy tym osobom, no ale dalej nie było realnych środków, którymi by można było tym osobom rzeczywiście ulżyć, wobec czego te szpitale nadal nie wyglądały jakoś szczególnie lepiej. I tutaj chciałam się z Wami podzielić cytatem z Emila Kraepelina, bardzo znanego psychiatry, który żył w XIX wieku, który też bardzo przyłożył się do zbudowania systemów diagnostycznych. No, on mimo tego, że był bardzo wykształconą osobą, też czuł pewną bezsilność w pomocy osobom z zaburzeniami psychicznymi i powiedział: rzadko kiedy udaje nam się zmienić przebieg choroby psychicznej. Musimy otwarcie powiedzieć, że ogromna większość pacjentów umieszczona w naszych instytucjach jest stracona na zawsze. To są takie bardzo tragiczne słowa.
które myślę, że naprawdę najlepiej opisują to, co się wtedy rzeczywiście w psychiatrii działo. Ówczesnych psychiatrów nazywano alienistami i słowo to pochodzi od łacińskiego słowa oznaczającego odseparowanie, bo tak naprawdę w tamtych czasach niewiele więcej poza odseparowaniem można było dla społeczeństwa i dla tych chorych zrobić. No i oni mieli taki naprawdę piękny pomysł na leczenie osób chorych psychicznie, nazwany moralnym leczeniem. I ta metoda miała się opierać na stworzeniu bardzo przyjaznego, bezpiecznego, przewidywalnego środowiska, gdzie chorzy mogliby żyć w pewnej symbiozie, mieliby godne warunki życia, możliwość obcowania z naturą, przez co ich stan psychiczny miałby się polepszyć. No oczywiście teraz wiemy, że samo otoczenie nie jest w stanie wyleczyć osoby, która ma poważną chorobę, no ale na pewno nie zaszkodziłoby, tak, gdyby było ono przyjazne. Więc pomysł był świetny i może nawet na początku trochę się to udawało. Na pewno takim pionierem był Philippe Pinel we Francji. Natomiast problem był taki, że mimo początkowego fajnego pomysłu ciężko było go zrealizować, chociażby ze względów finansowych, ze względu na to, że tych placówek było o wiele za mało, więc za chwilę stawały się przeludnione i tak jak już wspominałam, no, warunki w tych miejscach były bardzo nieprzyjemne. Świetnym opisem tego, co się działo w takich miejscach, była książka pod tytułem Kłębowisko Żmij, napisana przez Mary Jane Ward, która była jedną z pacjentek zamkniętych w podobnym szpitalu. Kobieta opisała tam straszne warunki, krępowanie pasami, długie unieruchamianie, traktowanie jak po prostu numerka w rejestrze, brak indywidualnego podejścia. Wyobrażam sobie także, że personel w takich miejscach był bardzo wypalony i bardzo bezsilny. Warto też zwrócić uwagę na to, że w XVIII i XIX wieku do takich szpitali trafiały nie tylko osoby, które rzeczywiście były chore, ale też takie, które z jakiegoś powodu nie pasowały do społeczeństwa albo ktoś chciał się ich pozbyć. Czyli na przykład kobiety, które nie stosowały się do ówczesnych moralnych zasad.
Negative b plus or minus radical b squared minus 4ac over 2a.
That's correct. A girl answered a math problem. You know what that means. A witch!
No dobra, i już ta osoba po jakiejś tam wstępnej diagnozie trafiała do szpitala psychiatrycznego, w którym nie było ani psychoterapeutów, ani leków, no bo jak już wspominałam, jeszcze nie istniały. No ale mimo wszystko jakoś próbowano je leczyć. No i te sposoby leczenia zwykle były przerażające. Zapraszam Was teraz do wysłuchania o kilku sposobach, które wykopałam z historii psychologii. Natomiast no, zapnijcie pasy, bo było naprawdę grubo. Pierwszym sposobem była indukowana gorączka. Austriacki lekarz, o nazwisku którego nie umiem wymówić, więc wyświetla się gdzieś tutaj, który otrzymał w 27 roku Nagrodę Nobla. Wymyślił sobie, że wysoka gorączka najprawdopodobniej będzie zabijała patogeny, które są odpowiedzialne za występowanie chorób psychicznych. I słuchajcie, żeby wywołać tę wysoką gorączkę, on zarażał swoich pacjentów malarią. Także sami możecie sobie wyobrazić, że najlepiej się to zwykle nie kończyło. Też to był jeszcze okres, kiedy no, niekoniecznie był dostęp do antybiotyków, więc spora część pacjentów zwyczajnie tej kuracji nie przeżywała. W latach 30. XX wieku wymyślono także metodę leczenia śpiączką insulinową. Polegało to na tym, że pacjentowi podawało się zbyt duże ilości insuliny, które zbijały poziom cukru do minimum, przez co osoba traciła świadomość, zostawiano ją na jakiś czas w tym stanie i podawano duże ilości glukozy po to, żeby osoba się wybudziła. Miało to działać w ten sposób jak włącz i wyłącz w komputerze trochę, w sensie, że jak nie działa. No oczywiście nie pomagało, ale słuchajcie, hipoglikemia, jak i hiperglikemia mają naprawdę poważne skutki dla naszego organizmu, jak i również dla układu nerwowego, dla pracy mózgu. Także to leczenie też odbijało się bardzo poważnie również na zdrowiu fizycznym osób, które były mu poddawane. No i teraz metoda na tyle głośna, że pewnie o niej słyszeliście i na tyle popularna, że Antonio Moniz, który był jej pomysłodawcą, w 1949 roku otrzymał za nią Nagrodę Nobla. Chodzi mi o lobotomię. Tylko że Moniz jako ten pionier lobotomię robił przewiercając się przez kości czaszki, co było średnio wydajne, więc wyobrażam sobie, że raczej większość z Was słyszała o metodzie, która była ulepszoną wersją wymyśloną przez Waltera Freemana w Stanach Zjednoczonych. Była to Przezoczodołowa lobotomia. Metoda ta w ogóle polegała na tym, żeby zniszczyć połączenia w mózgu między płatem czołowym a pozostałymi częściami mózgu, co miało powodować uzdrowienie danego pacjenta. No i ta robiona przez oczodół była o tyle wygodna, że lekarz brał szpikulec do lodu, no i tym metalowym szpikulcem wbijał się przez kącik oka aż do mózgu, poruszał tak szpikulcem na boki, po czym go wyciągał. Efekty tej metody były bardzo różne. No bo wyobraźcie sobie, mózg jest bardzo wrażliwą strukturą, taką, która no, powinna być za wszelką cenę chroniona, ale też taką, która no, odpowiada za tak naprawdę całe nasze funkcjonowanie. Wobec czego, jeżeli na ślepo, bez żadnego neuroobrazowania, ktoś wsadził tam patyk i przerwał cokolwiek, no to efekty nie mogły być przewidywalne i nie mogły być takie same u każdego, bo tak naprawdę no, też diagnozy osób, które były poddawane lobotomii, były bardzo różne. No ale lobotomia miała ogólnie ludzi uspokajać, szczególnie jeżeli były to osoby z psychozą. No i rzeczywiście pacjenci stawali się spokojniejsi, bo ich intelekt zdecydowanie spadał, tracili swoje cechy osobowości albo umierali. Zanim lobotomia została uznana za metodę barbarzyńską, Freeman w Stanach Zjednoczonych wykonał ją na kilku tysiącach osób. W XIX wieku wierzono również, że psychika może zostać uspokojona poprzez zaskoczenie układu nerwowego jakimś rodzajem wstrząsu. I zwykle tym wstrząsem były pewne bodźce z zewnątrz, na przykład kąpiel w bardzo zimnej wodzie albo bardzo szybkie obracanie pacjenta na specjalnym krześle obrotowym. Miało to gasić wewnętrzne wzburzenie pacjentów, natomiast no, nie okazało się zbyt skuteczną metodą. W aktualnych czasach ocenilibyśmy ją raczej jako przemocową. No i dochodzimy do szeroko znanej metody, jaką były elektrowstrząsy. Na pewno metoda ta została bardzo rozsławiona przez film Lot nad kukułczym gniazdem. No i rzeczywiście w tamtych czasach elektrowstrząsy można było uznać za barbarzyńskie, ponieważ pacjent zostawał przypięty pasami do łóżka po to, żeby ograniczyć drgawki. Natomiast drżenia podczas elektrowstrząsów były tak mocne, że często kończyło się to połamanymi kośćmi. Na pewno był to też bardzo bolesny zabieg. Niemniej jednak elektrowstrząsów używa się nadal i są one bardzo skuteczne. Nie jest to oczywiście metoda pierwszego rzutu leczenia, aczkolwiek W tej chwili wygląda to tak, że pacjentowi podaje się leki znieczulające i zwiotczające, wobec czego tutaj ryzyko jest minimalne. Nie ma tutaj też żadnych dolegliwości bólowych. No i jest to bardzo skuteczne narzędzie przy leczeniu ciężkich epizodów depresji, a także wytwórczych objawów schizofrenii. Mało znanym, ale ciekawym pomysłem leczenia była tak zwana tabletka żółciowa, wymyślona przez Henryka Webera na początku XX wieku. Lekarz tutaj uznał, że choroby psychiczne są wynikiem chemikaliów, które się nagromadziły w organizmie, przez co tabletkę, która miała w sobie jakiś rodzaj trucizny, podawano pacjentom, przez co miała zostać pobudzona wątroba i woreczek żółciowy i organizm miał zostawać oczyszczony. Oczywiście terapia ta była obarczona licznymi skutkami ubocznymi. Niestety wielu pacjentów później miało poważne problemy z układem pokarmowym, a dodatkowo prowadziła do odwodnienia, co również ma bardzo negatywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne. No i ostatnia metoda, którą dla Was znalazłam, leczenie przedłużonym snem. Szwajcarski psychiatra uznał, że sen regeneruje mózg, wobec czego może pomagać pacjentom cierpiącym na psychozy. Wyglądało to mniej więcej tak, że za pomocą mieszanki leków nasennych, w tym barbituranów, wprowadzano pacjentów w długotrwały sztuczny sen. Sen taki mógł trwać nawet kilka tygodni, gdzie wybudzano ich tylko na krótkie momenty, wyłącznie po to, żeby nakarmić, napoić i jakieś aspekty higieniczne ogarnąć, po czym pacjenci znowu szli spać. Jak się domyślacie, metoda ta miała wiele skutków ubocznych, jak na przykład niewydolność oddechową albo wyniszczenie organizmu. U pacjentów wdawały się także różne infekcje, wobec czego było bardzo poważnie. Natomiast oczywiście najgorszą konsekwencją tej metody mogła być śmierć pacjenta. No i wyobraźcie sobie, że terapii przedłużonym snem zakazano dopiero w latach 60. w Austrii, po tym jak doszło tam do serii śmiertelnych wypadków podczas leczenia. Także była ona stosowana bardzo długo. No dobra, na tym zakończymy nasz odcinek. Jestem bardzo ciekawa Waszych przemyśleń, więc komentujcie, piszcie na Insta. Natomiast taką moją refleksją z tego odcinka jest to, że ja się nie dziwię, że jako społeczeństwo boimy się leczenia psychiatrycznego, że narosło mnóstwo mitów, mimo tego, że teraz mamy no, całkiem niezłą sytuację, okej, ja wiem, jak jest z dostępnością, no ale mamy psychoterapię, która jest naukowa, mamy naprawdę spoko leki, które dają jak najmniejsze skutki uboczne i zostały już przebadane praktycznie pod każdym kątem, no to i tak wzbudza to w nas pewien lęk. Także jak patrzę na to, co jeszcze się działo w latach 50. ubiegłego wieku, co nie było jakoś super dawno, no to się nie dziwię. Całe szczęście świadomość cały czas nam wzrasta, cały czas są wymyślone <laughs> nowe metody leczenia, nowe substancje, także mam nadzieję, że będzie to szło tylko w lepszą stronę. No i co, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że zostaliście do końca odcinka, a już za tydzień opowiem Wam o tym, jak uczono ludzkiej mowy zwierzaki. Do zobaczenia.